Siemanko, siemanko, otrzymaliśmy kolejną darmową ewolucję. Nazywa się Niemiecka Chwała i przeznaczyć można tutaj zawodników tylko i wyłącznie z Niemiec o maksymalnym overallu osiemdziesiąt siedem i dwoma playstylami z plusem maksymalnie. Jeżeli chodzi o upgrade'y, jakie dostajemy w tej ewolucji, no to tutaj przede wszystkim overall plus siedem, w dodatku oczywiście statystyki praktycznie wszystkie podnosimy i dostajemy playstyle. Zagrania z fałsza, szybkość, stałe fragmenty i z plusem mamy playstyle wślizgi i plus jeden do gwiazdki sztuczek. Do rozegrania mamy tylko dziewięć spotkań, także bardzo szybko się ją robi. No i początkowo myślałem, że jeżeli tutaj można przeznaczyć tylko niemieckich piłkarzy, no to będzie ciężko, jeśli chodzi o jakieś perełki w tej ewolucji, zwłaszcza że jest darmowa, ale okazuje się, że jest kilka ciekawych kart, na które warto zwrócić uwagę i znalazłem dwanaście takich kart, które moim zdaniem są warte uwagi i wśród nich taki polski, delikatny akcent również będzie. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to ikona, czyli Michael Ballack, czy Michael Ballack. E, tutaj po upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt tempa, dziewięćdziesiąt cztery strzelania, dziewięćdziesiąt dwa podań, osiemdziesiąt osiem dribbling, osiemdziesiąt pięć defensywy i dziewięćdziesiąt dwa fizyczności, gwiazdki pięć na cztery. Wystarczy tutaj jego zwykła, podstawowa wersja ikony osiemdziesiąt siedem. Wiadomo, Michael Ballack dostał niedawno ikonę w wersji tej, która się ulepsza i ma już teraz dziewięćdziesiąt pięć overalla. No, kosztuje on ponad czterysta tysięcy monet, a tutaj mamy wersję darmową. Wystarczy, jeżeli mamy tą wersję podstawową w klubie, bądź kupimy ją z rynku. Florian Wirtz, czyli młoda gwiazda w reprezentacji Niemiec. Tutaj po upgrade'zie ma już osiemdziesiąt osiem tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, dziewięćdziesiąt cztery podań, dziewięćdziesiąt sześć dribbling, siedemdziesiąt sześć fizyczność, gwiazdki pięć na cztery. Wiadomo, ma tutaj tylko jeden playstyle z plusem, także jest to dosyć duży minus, ale jeżeli chcemy pograć Wirtzem, a nie mamy kasy na jego kartę T O T S, która jest dosyć droga, no to tutaj mamy taki tańszy odpowiednik. Lukas Klostermann, no zobaczcie na tego obrońcę, który po upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt pięć defensywy, dziewięćdziesiąt cztery fizyczności, dosyć dobry dribbling jak na środkowego obrońcę, trzy na trzy jeśli chodzi o gwiazdki, co prawda tylko jeden playstyle z plusem, czyli te wślizgi, ale zobaczcie na te statystyki, no muszą troszeczkę nadrabiać właśnie te braki w playstylach, zwłaszcza to tempo na środku obrony, no praktycznie wystarczy tutaj jakaś kotwica i mamy wymaksowane tempo i defensywę na środku obrony, także fajna karta, tylko potrzebujemy go kartę osiemdziesiąt siedem Thunderstruck, żeby wykonać tą ewolucję. Anton Stach, tutaj akurat mamy już troszeczkę lepiej, jeśli chodzi o playstyle, mamy w sumie już trzy playstyle na tej karcie, tutaj do wykorzystania potrzebujemy go wersję osiemdziesiąt siedem i po upgrade'zie ten pomocnik ma dziewięćdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, dziewięćdziesiąt dwa podań, osiemdziesiąt dziewięć dribbling, dziewięćdziesiąt dwa defensywy i dziewięćdziesiąt sześć fizyczności i gwiazdki pięć na pięć i w dodatku wysoka, wysoka pracowitość. Także naprawdę ta karta wygląda bardzo dobrze jako taki typowy box to box, który nawet strzeli bramkę, a przede wszystkim w obronie z tymi playstylami bardzo dużo się e, przyda. Kai Havertz, w końcu mamy jego solidną ewolucję e, karty, która była do zrobienia jakiś czas temu w S B C. Wersja osiemdziesiąt siedem zmienia się w wersję dziewięćdziesiąt cztery i ma już dziewięćdziesiąt osiem tempa, osiemdziesiąt cztery strzelania, dziewięćdziesiąt cztery podań, dziewięćdziesiąt cztery dribbling, dziewięćdziesiąt dwa defensywy i dziewięćdziesiąt trzy fizyczności, gwiazdki pięć na cztery. No jak ta, tylko ta karta wyszła na lewej obronie, to był po prostu zawodnik praktycznie w każdym składzie i tutaj w końcu możemy go ulepszyć i znowu, znowu wstawić do składu. Co prawda tylko dwa playstyle z plusem, ale to jest Kai Havertz, świetnie blokuje tą lewą flankę dzięki temu wzrostowi, który ma praktycznie na metr dziewięćdziesiąt chyba, czy metr osiemdziesiąt dziewięć, no ale to jest naprawdę wysoki zawodnik, którego ciężko obejść właśnie na tej lewej stronie obrony. Denis Undav, tutaj musimy mieć jego kartę zawodnika miesiąca, osiemdziesiąt siedem overalla i po upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt osiem strzelania, dziewięćdziesiąt dwa podań, dziewięćdziesiąt pięć dribbling i dziewięćdziesiąt pięć fizyczność. Gwiazdki cztery na pięć, dwa playstyle, w tym jeden strzał finezyjny, co jest moim zdaniem bardzo przydatne dla napadziora i w zasadzie żadnych innych strzałów nie musi mieć, bo ten strzał wystarcza, żeby ładować brameczki, czy to z pola karnego, czy za niego. Naprawdę świetnie wygląda ta karta i nie ma moim zdaniem aż takiego znaczenia, że ma tylko te dwa playstyle, zwłaszcza że ten drugi jest do wślizgów, to raczej też nie mało przydatne akurat dla napastnika, ale naprawdę fajnie wygląda ta karta pod względem przede wszystkim statystyk. Christian Günter również idealnie pasuje do tej ewolucji. Jest to prawy obrońca e, niemiecki oczywiście, który po upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt podań, osiemdziesiąt siedem dribbling, osiemdziesiąt sześć defensywy i dziewięćdziesiąt osiem fizyczności. Gwiazdki pięć na cztery i wysoka, wysoka e, pracowitość. Tutaj potrzebujemy jego wersję Ice osiemdziesiąt siedem i naprawdę mamy solidnego prawego obrońcę, bądź nawet prawego pomocnika, bo tam również może grać w tej wersji karty. Antonio Rudiger, tutaj wystarczy jego zwykła, rzadka osiemdziesiątka piątka i już tutaj po upgrade'zie ma dziewięćdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt jeden defensywy, dziewięćdziesiąt pięć fizyczności. Akurat playstyle bardzo przydatne dla obrońcy środkowego, przede wszystkim ta walka w powietrzu to jest podstawa w tej grze. trzy na trzy, jeśli chodzi o gwiazdki, nie za dużo, aczkolwiek można to wybaczyć, zwłaszcza że to jest środkowy obrońca, on ma po prostu odebrać piłkę i podać do najbliższego, bardziej zwinnego, lepszego w podaniach również pomocnika. Także świetna karta, darmowa, Rudiger jest zawsze dobry w tej grze, także warto, warto wziąć go pod uwagę. Kolejny obrońca, Aurel Bisseck. Sam zapomniałem, że on miał przecież wersję młodych, przyszłych gwiazd, przepraszam, wersję osiemdziesiąt sześć i ta wersja idealnie pasuje do tej ewolucji, po której ma dziewięćdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt driblingu, dziewięćdziesiąt trzy defensywy i dziewięćdziesiąt dziewięć fizyczności, gwiazdki trzy na trzy. Wiadomo, Bisseck to ma prawie dwa metry wzrostu i jest naprawdę niezmiernie ciężko przejść go po prostu dołem, a wygrać z nim główkę to już praktycznie ociera się o coś niemożliwego, także Bisseck również idealnie tutaj pasuje. Oczywiście we-, wersja osiemdziesiąt trzy Inform również będzie tu pasować, aczkolwiek będzie wtedy odpowiednio o trzy overale mniej więcej słabszy, także można sobie wtedy wyobrazić, jak wygląda jego karta, gdyby miał minus trzy do overalla. Emre Can, czyli taki kompletny pomocnik z B V B. Tutaj po upgrade'zie jego karty, karty Thunderstruck osiemdziesiąt sześć mamy już dziewięćdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, osiemdziesiąt osiem podań, osiemdziesiąt dziewięć dribbling, dziewięćdziesiąt trzy defensywy i dziewięćdziesiąt dziewięć fizyczności, gwiazdki cztery na cztery i średnia wysoka pracowitość, czyli Emre Can bardziej jest takim defensywnym pomocnikiem. Mamy tutaj tylko jeden playstyle, co też jest dosyć dużym minusem, ale naprawdę te statystyki robią wrażenie, także jeśli macie Cana w tej wersji, warto go przemyśleć, zwłaszcza że może grać również jako środkowy obrońca. Robin Gosens również świetnie pasuje do tej ewolucji. Tutaj do wykorzystania musimy użyć jego Informa osiemdziesiąt siedem i po upgrade'zie ma już trzy playstyle z plusem, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt jeden strzelania, dziewięćdziesiąt podań, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, dziewięćdziesiąt dwa defensywy i dziewięćdziesiąt sześć fizyczności. Także ta karta wygląda po prostu na chorą kartę. Gosens może grać również na lewej pomocy, ma gwiazdki cztery na trzy i średnią, średnią pracowitość i również playstyle do walki w powietrzu, co jest niezmiernie, niezmiernie korzystne i przydatne w tej wersji gry. Także Gosens, jeżeli macie tego informa, to warto przemyśleć właśnie wrzucenie go do tej ewolucji. No i na koniec również niemiecki piłkarz, aczkolwiek z polskimi korzeniami, czyli Lukas Podolski. Jakiś czas temu jego wersja osiemdziesiąt sześć była do odblokowania za darmo w, drzew, w drzewku em, postępów sezonu. E, I tutaj Podolski po tym upgrade'zie ma już osiemdziesiąt siedem tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania, osiemdziesiąt dziewięć podań, dziewięćdziesiąt cztery dribbling i dziewięćdziesiąt siedem fizyczności, gwiazdki pięć na pięć. E, naprawdę świetnie wygląda ten Podolski. Co prawda tylko dwa playstyle z plusem, no i te wślizgi, które dla niego akurat może być, mogą być mało przydatne, ale ma mocne strzały na swojej bazowej karcie, także tutaj można się pobawić właśnie tymi strzałami, czy to zza pola karnego, czy z pola karnego już Podolskim, każdą nogą, lewą, prawą, to nie ma znaczenia. Naprawdę świetna karta, jeżeli macie ją w klubie, również warto przemyśleć, jeśli potrzebujecie takiego kompletnego praktycznie napastnika. I to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą ewolucję. Oczywiście wiem, że wyszła następna ewolucja, która kosztuje dwieście tysięcy monet, którą również się zajmę, ale to dopiero jutro. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.